Wiaczesław Kaliniczenko, trener Moniki Pyrek, która w Mistrzostwach Świata w Daegu awansowała już do finału, skoczyła cztery pięćdziesiąt, to wystarczyło, żeby znaleźć się w dwunastce najlepszych tyczkarek świata. No już po raz szósty w karierze Monika Pyrek startuje w Mistrzostwach Świata i po raz szósty awansuje do finału. Jakie dla Moniki były te eliminacje?
Na pewno nie były lekkie eliminacje, aczkolwiek Monika była gotowa, żeby powalczyć o wejście do finału i to się udało. To było pierwsze założenie, pierwsza taka bariera, gdzie powinna była uporać się z tym. I to zrobiła dobrze.
cztery dwadzieścia pięć od takiej wysokości Monika zaczynała dzisiaj, to dosyć nisko jak na nią. Nisko dlatego, że potrzebuje skoków, potrzebuje startów po tym długim rozbracie styczką.
Nie, nisko, ale bezpiecznie, dlatego że lepiej niżej i pewniej niż ryzykować. Tym bardziej, jak pan wspomina, to jest szósty i chcieliśmy być już na pewno w finale, także z tej wysokości Monika zaczęła.
Później cztery pięćdziesiąt pięć też było na stojakach, ale tej wysokości już Monika nie skoczyła. Co tam się stało, jakie błędy popełniała?
Nie skoczyła, aczkolwiek było blisko i cieszę się, dała w pierwszej próbie bardzo dobry skok, bo on był w postawieniu stojaków i uważam, że, że w finale ta wysokość powinna uporać się, powinna być pokonana. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
No właśnie, bo w tym sezonie cztery sześćdziesiąt w Mistrzostwach Polski, bo jak już mówię, po tym powrocie po tańcu z gwiazdami, po przerwie spowodowanej kontuzją, cztery sześćdziesiąt to niezły wynik, ale tutaj no wszystkim marzy się, żeby było trochę wyżej. Jest Monika przygotowana na cztery siedemdziesiąt?
Na pewno, na pewno jest przygotowana, ja w to wierzę, że, że to skoczy. Tak jak mówię, eliminacja to jest pewnego rodzaju, to jest inne zawody niż finał. Dużo więcej, więcej stresu niż w finale. Przede wszystkim, no i z tym stresem muszą zawodnicy uporać się. Monika uporała się i mam nadzieję, że powinno być dobrze w finale, bardziej wyluzowane. Dostała, dostała nastawienie, którym powiedziałem, co, co brakuje, co powinno jeszcze dorobić, zrobić. Także mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt jest w stanie skoczyć. Jeżeli to wszystko skoczy, to będzie dobrze.
No ale to może być za mało, żeby gdzieś tam koło podium się uplasować, bo przecież rywalki chyba są w formie. Jelena Isinbajewa wraca dzisiaj spokojnie, również Fabiana Murer, Ania Rogowska też cztery pięćdziesiąt pięć bardzo ładnie. Jak się prezentowały dzisiaj te, te zawodniczki? Kto według Ciebie jest faworytem?
Według mnie żadnego faworyta nie ma. Wszyscy jest w równej formie. Tak jak mówię, że siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć to już będzie medal.
Jasne, cztery pięćdziesiąt to nie jest wysokość pięćdziesiąt pięć, żeby tutaj określić jakiegoś faworyta. Każdy może skoczyć z większą górką, z mniejszą górką, ale wszystko okaże się w finale, kiedy już, bo to jest też psychiczna bariera. pięćdziesiąt skaczesz, sześćdziesiąt podnosi się poprzeczka, już zaczynasz inaczej to robić. Mięśnie zaczynają inaczej reagować. Także tutaj kto będzie, kto będzie zachowa zimną krew, ten powinien skoczyć i wygrać te zawody. Także tutaj wszyscy w tej samej sytuacji.
Monika zdobywała już medale Mistrzostw Świata. Jak jej się startowało w kolejnych mistrzostwach? Można powiedzieć, że broniła wtedy tych medali, tak jak Ania Rogowska będzie broniła tego medalu, no tyle, że złotego tytułu Mistrzyni Świata w Daegu. Jak to wyglądało? No wiadomo, że u każdej zawodniczki inaczej, ale czego, no tak naprawdę jakie jest nastawienie takiej zawodniczki?
Powiem tak, że eliminacja, jak powiedziałem, że jest zawsze stresowa. Finał może być dużo niespodzianek. W tych eliminacjach, które dzisiaj widzieliśmy, to w prawie, w prawie o mały włos nie odpadła Jennifer Shur. Odpadła też jedna z najlepszych zawodniczek, Brytyjka, która w tym sezonie już ma siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt za sobą. W finale, tak jak mówię, może być dużo niespodzianek i jest o co, jest, jest o co walczyć.